Siemano, witam wszystkich. Dzisiaj idziemy na targi winylowe. Jest to inicjatywa skupiająca wytwórnie wydające elektronikę taneczną, czyli głównie techno house, deep house, minimal house i takie klimaty. Zebrało się kilkanaście labeli lub kilkadziesiąt, wynajęli halę i robią wielki targ winyli, także idziemy zobaczyć, co tam słychać. W programie między innymi D J sety, a potem after party i na nim André Galuzzi, jeden z moich ulubionych D J. Mm, niestety idę z buta, bo S-bany dzisiaj nie działają. Jest totalny chaos. Widzimy się za chwilę. Yo! No chyba trochę, chyba trochę źle wysiadłem z, z tramwaju, bo, oh, bo idę już dobre dziesięć minut, a mam jeszcze pół kilometra, także <laughs> gównianie działa Google Maps tutaj w mieście, w ogóle się gubi co chwilę. No ale idę, no to jest jakiś kurwa opuszczony hangar, czy jakaś hala fabryczna wielka. Tutaj na Kreuzbergu, w ogóle tu w Berlinie jest pełno e, właśnie takich nieużytków, które są adaptowane na cele jakieś artystyczne, klubowe i tak dalej. To jest zajebiste. My jesteśmy teraz przy Warszawstrasse. Pogoda się jebie, a dzisiaj jeszcze gramy Open Air od szesnastej trzydzieści, czy tam od szesnastej. <clears throat> Także tutaj mam zamiar szybko przejrzeć, co jest. Może jakieś fajne płyty kupić. No i spierdalać grać. Dobra, się odezwę teraz, jak będę już na miejscu. Hej. No i chyba znalazłem w końcu, kurwa, bo tak tutaj było schowane to wszystko. Generalnie do dupy pogoda już pada. A ja w krótkiej rękawie się wybrałem. Zobaczymy, co tutaj nas czeka. To już widać plakat. Proszę bardzo. Słyszę muzykę. Idziemy, idziemy powoli. Wbijano. Wlot pięć euro, z tego co wiem. Także do zobaczenia potem jeszcze.
Siemano YouTube, witam serdecznie w kolejnym odcinku Vinyl Stories. Trochę mnie nie było, jest to związane po prostu z sytuacją zawodową, miałem kupę pracy, musiałem trochę nadgonić swoje projekty, ale wracam, dwa tygodnie to nie jest długo, wracam i już pokazuję Wam, jak się zakończyła moja wizyta na targach winylowych. Tak jak mówię, minęły dwa tygodnie, trochę już sprawa przyschła. Kupiłem kilka fajnych płyt, kilka fajnych albumów. Słuchajcie, poznałem w ogóle typa, który, który się nazywa Thomas Melchior. On miał tam swoje, całe swoje stoisko z labelem i sprzedawał generalnie płyty ze swoimi remixami, oczywiście nóweczki pachnące, zafoliowane, i kupiłem tutaj kilka rzeczy od niego. Zajebisty gościu, kapitalny e, rozmówca, z trochę zjarany ziołem, ale spoko. Także serdecznie zapraszam do oglądania. Widzimy się za sekundę, yo! No dobra, kochani, zaczynamy troszeczkę niestandardowo od y, albumu. Y, według mnie bardzo fajna sprawa. Marcel Dettmann. Y, słuchajcie, to jest taka y, na Dekmantel wydana seria Selectors. Y, wszyscy fani, fani techno znają tego D J-a z Berghain. Y, tutaj jest na, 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 na podwójnym winylu, na fajnym gatefoldzie wydany selekcja utworów, które miały wpływ na, na tego artystę i które ukształtowały jego jakby muzyczne ja, nie? Także tutaj bardzo, bardzo ciekawa pozycja, dużo, dużo elektroniki tanecznej z lat osiemdziesiątych. Front dwieście czterdzieści dwa, Cabaret Voltaire, Clan of Xymox, Fate, Fate Gadget i tak dalej. Także jeżeli ktoś zna te klimaty, no ja akurat lubię to. Także bardzo się ucieszyłem na, na tą pozycję, bo cenię Dettmanna, chociaż nie jestem generalnie D J-em, który gustuje w techno, co więcej nie trawię dzisiejszego techno, natomiast Dettmann jednak y, jakiś tam poziom prezentuje cały czas, ma specyficzny styl, nie ma tego takiego tępego napierdalania. Fajny D J, fajna, fajna składanka, jaranko. Druga rzecz, kupiona w ogóle na stoisku, gdzie było dużo, dużo wydań z takich labeli jak Get Physical czy, czy Moba-, Mobile Records. Wziąłem Mobile, to jest album dwupłytowy Kevin Auer. W ogóle, w ogóle słuchajcie, nie znałem tego, tego, tego typa, w ogóle jakoś nie wiem. Album jest z dwa tysiące siedemnastego roku. Tutaj widzicie, co, co się nam zajmuje. To słuchajcie, to jest jeszcze wszystko zafoliowane, ja tego nie słuchałem. Przebadałem to sobie na YouTubie, przebadałem to sobie na Discogsie, dodałem do kolekcji i na razie leży, bo nie mam czasu na słuchanie płyt.
Także jeszcze nie ma też tych takich standardowych moich e, koszulek e, ochronnych. Każda płyta, która u mnie jest skatalogowana, która jest przesłuchana, która jest poznana, dostaje koszulkę ochronną i dostaje mały, mały taki ticket, ja to nazywam taki labelek. I tutaj ma wyszczególniony styl, w jakim, w jakim jest, czyli deep house, tech house i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie mamy tutaj album dwupłytowy wydany na Mobile Record. Autorem albumu jest Kevin Auer. Nie wiem, nie słuchałem, Back to Back, volume jedenaście. Co to jest za składanka, nic wam więcej nie powiem. O, tak chyba będzie lepiej widać, bo się ring odbija. O, takie coś. Yy, słuchajcie, to kosztowało nowe trzy euro. Głowa rozwalona. Ten Marcel Dettmann dychę kosztował. Kolejny album, jaki zakupiłem na, na pierwszym stoisku w ogóle, bo album Marcela Dettmanna kupiłem od typa, który był z labelu Cynosure. Nie wiem, czy kojarzycie taki label. Dosyć zasłużona wytwórnia dla sceny Minimal House i, i Deep House. Natomiast teraz tutaj mamy album z Get Physical. German Brigand Bipolar L P. Też podwójna płyta. dwa tysiące szósty rok. Get Physical. Można sobie sprawdzić na Discogsie, co to jest. To są takie stare, jeszcze dobre czasy z Get Physical, kiedy fajny house wtedy wydawali, taki deepowy trochę. No i e, Francesco Tristano. To jest kompilacja tego typa. Body Language się nazywa. Też wydana na Get Physical. Tutaj widać, y, mamy do ściągnięcia kod w środku. Też jeszcze nie odpakowywałem, nie słuchałem. Trudno mi powiedzieć, co to jest. Na Discogsie jest to wrzucone jako Deep House. Zobaczymy. Tak wygląda okładka. Patrzę, czy się nie odbija, bo piszecie mi później w wiadomościach na Facebooku, że ej, masz do dupy tą lampę, bo nic nie widać, no ale lampa musi być, żeby mnie było widać, bo już jest ciemno. Także no, jakoś musimy to pogodzić, tak? Także zobaczymy też, co to jest za albumik później. Możecie sobie sprawdzić, to jest Get Physical sto osiem. Zapraszam. No i teraz się zaczynam grube rzeczy, bo to też była płyta za trzy euro. To było za trzy euro. To było za trzy euro. I to też było za trzy euro, tak? Także za to dałem dziewięć erików i generalnie staram się nie kupować płyt inaczej. To są albumy, które będą do słuchania, tak? Nie do grania na imprezach. Ja już nie gram takiej muzyki za bardzo. Teraz poszedłem w minimal house typowo i o tym będzie za chwilę. Natomiast no, za trzy euro musiałem sobie to wziąć. Ten Marcel Dettmann mnie urzekł. To też jest nowa płyta, troszeczkę sfatygowana w ogóle. Okładka, ale gość miał ich tam kilkanaście. Także to jest też nowe. Ja sobie pozwolę to odłożyć i pozwolę sobie wziąć puszkę do picia. Puszka znanego producenta alkoholi mocnych. Umili mi tutaj yy, konwersację z wami, także zdróweczko.
Jedziemy dalej. Teraz zaczynają się grube rzeczy. Coś, co kocham. Uwaga! Fumiya Tanaka, potrójny album na Perlonie. Jak to zobaczyłem, to po prostu zrobiłem się mokry i nie było już odwrotu. Też jeszcze nie rozpakowany, pięknie wydany. Ciężki. Perlon, jeden z moich naprawdę ulubionych labeli. Tam jest, y, ja to nazywam y, uporządkowany rozpierdol, czyli takiej kompletnie rozjebany minimal, natomiast mający jakąś metodę, tak? No na pewno nie jest to muzyka dla każdego. Fumiya Tanaka jest generalnie dosyć zjadliwy dla szarego słuchacza, ale na Perlonie są naprawdę grube, grube numery, które nie, nie każdy jest w stanie zaakceptować, tak? Oczywiście w pewnym stanie na parkiecie zadziałem zawsze. Polecam, jeżeli ktoś nie zna Perlon, Perlon Records. Druga sprawa, obok stoiska z Perlonem stał typ i właśnie on tam miał tego Marcela Dittmana i miał dużo płyt z Cynosure. Cynosure to jest taki label. Mam, mam kilka, kilkanaście epek z tego. Kupiłem taką składankę. Tak. To jest wydanie na dwadzieścia lat labelu. I mamy tutaj po prostu plejadę gwiazd. Matthew, Matthew Johnson, no typ, którego po prostu uwielbiam. Derby, kolejny. Devalta, no też go bardzo lubię. The Mall. No i tu jeszcze innych mamy kilku. Także tak to wygląda. Zobaczmy, jak wyglądają płyty. Bo to jest takie coś. Generalnie ja nie wyciągam tych płyt. Tutaj mamy płytę opakowaną, też jej jeszcze nie słuchałem. To jest jak, jak najbardziej staw do grania. I to są y, numery y, z tego labelu zasłużonego dla sceny y, elektronicznej. Tak tutaj widać. dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dziewiętnaście. Także szmat czasu. Chłopaki robią bardzo dobrą robotę. O, tutaj uwaga, coś mi tutaj wyleciało. Jak... O, uu, tego nie wiedziałem, proszę bardzo. Warm Up Berlin sticker. Tu jeszcze jest taki sticker w ilości kilkunastu. No proszę bardzo, nie, nie, nie widziałem tych sticker. Fajna niespodzianka. Mam całą taką koszulkę i tam mam, słuchajcie, z ostatnich dziesięciu latach stickery, które dostawałem do winyli nowych, nowych jak kupowałem gdzieś tam od labeli lub od dystrybutorów lub, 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 lub jakieś promocje dostawałem, też się zdarzało. Kiedyś sobie tutaj w studiu gdzieś zrobię jedną ścianę z takimi wlepkami na klimacie. Okej, zajebista sprawa, mam nadzieję. W ogóle bardzo lubię ten label. Kolejna rzecz. Devalta. Bardzo lubię tego producenta. To jest podwójny album zafoliowany. Devalta to jest producent minimal house'owy, deep house'owy. Bardzo go lubię, sprawdźcie sobie.
Kurwa, nic nie widać. Uh, yeah. Okej. Okay. I to było też na tym stoisku Sinusr. Idąc dalej, trafiłem na typa, który miałem tam stał pomiędzy labelami punkowymi, dwoma czy trzema. I takie dwa wydanka wziąłem. Label nazywa się Home Again. Jest to inicjatywa berlińska, tutaj lokalna. Home Again dwa i trzy, była chyba jeszcze czwórka z tego co widziałem, ale jakoś mnie nie interesowała. Zacznę tutaj od naszej, od, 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 od trójki akurat. No to jest Szafran. Tu jest chłopak z Polski, który naprawdę daje radę. Bardzo lubię jego muzykę. Podoba mi się to, co robi. Byłem też na jego secie w Poznaniu w Labie. Widać, że nie trafił w te tępe łby, które tam przychodzą posłuchać techno. Ale żeśmy się tam ze znajomymi naprawdę pobujali i fajnie, fajnie zagrał. Polecam Oskar Szafraniec, Szafran na remiksie Leopold. Leopold to jest y, oczywiście epka, to nie jest y, album. Takie coś, pozdrawiam Ciebie Szafran. Dobra robota. Druga sprawa to jest, to jest y, Home Again dwa, y, zero zero dwa, to jest Talo Santana. To są takie breaki minimalowe i tutaj jest na remiksie D J Yoko, nie? Dioko. Dioko ma też hype teraz generalnie. Tutaj widzę też są stickersy jakieś. O, właśnie. Home is where your house is. Bardzo fajne. Yeah. Ale label znam, znam tych yy, artystów. No i teraz słuchajcie, najciekawsza sprawa. Stoisko Melchior Productions. W ogóle podchodzę, stoi jakiś gość w czapeczce, takim kapeluszu. Coś tam bebocze pod nosem po angielsku i no tu mówi, mówi do mnie: stary, znasz tą płytę? Czy znasz ten label rosyjski? Ja mówię, stary, nie znam, kurwa. dwadzieścia pięć lat słucham tej muzyki, ale nie znam tego labelu, jest mi wstyd. On mówi, stary, to ob-, obczaj, to tu jest mój remix, nie? I daje mi tą płytę. Ja mówię, patrzę na, na spis tutaj i widzę trzy remiksy. Melchior Productions, A R i Ion Ludwig. Ja mówię, a który jest twój? On mówi B. Mówię, o kurwa stary, ty jesteś Melchior? On mówi, no. A ja mówię, wow, kurwa, no to piona. I zaczęliśmy gadać, bo mówię, bardzo sobie cenię twoją muzykę. A typ naprawdę taki, świetny facet, już starszy troszeczkę, taki tutaj dzie-, dzieciaki grające Minimal House aktualnie mogą go nie znać. Polecam, kurwa, sztos, muzyka. No i taki właśnie, tak, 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 takie właśnie wydanie mi polecił od siebie. To jest świeże, sprawdzałem na Discogsie, dwa tysiące dwudziesty drugi rok nawet. To jest, to jest właśnie płyta od Melchiora, z jego rekomendacji. Kolejna płyta od Melchiora. Tu jest też jego remix. Autorem tej epki jest y, jakiś gość o ksywie Twin T M, nic mi to nie mówi. Wydane jest to na Aspect Music.
Zafoliowane, też nie słuchałem tego jeszcze. Z kolei tutaj mamy My King is Light. To jest nowy label Melchiora, Tomasa Melchiora. I tak to wygląda. Też jeszcze tego nie słuchałem. Poleca mi to. Mówię, że mega, mega fajna sprawa. To jest świeża epka jakaś tam. Będę nagrywał jakiegoś seta teraz na lato promosa, to na bank te płyty zajebie, bo trzecie wydanie Nerf Music i też właśnie na Remixes Melchior Productions i Karman Saregi. Tak to wygląda. I słuchajcie, kochani, mógłbym zakończyć już na tym, na tym ten odcinek Vinyl Stories, ale jest jeszcze jedna sprawa. Melchior mówi do mnie, kurwa stary, wziąłeś ode mnie te płyty, które ci poleciłem. Mam, mam, mam trochę promówek. Jeżeli chcesz, to ci dam karton promówek. Nie możesz sprawdzić, co tam jest. To będzie taki dla ciebie niespodzianka, kurde, nie? Ja mówię, wow, stary, to dawaj. Tych promówek nie odsłuchuję, bo ja mam dosyć muzyki, ile mi przysyłają labele tego od chuja, ja tego nie chcę. No mówi, polubiłem ciebie, kurwa, daję ci te promówki w prezencie. No i <clears throat> jest taki karton. Nie będę wam tutaj pokazywał tej przedniej strony, bo to jest jego adres, albo pokażę. Rozpakowujemy. Teraz łyczek z puszki. Wasze zdrówko pijemy za dobrą muzykę. Mam tutaj mój profesjonalny sprzęt do otwierania kartonów. Packet with Love by Sandra. Zaraz zobaczymy, co oni tam wysłali do, do naprawdę znamie-, znamienitego D J-a. To mnie ciekawi. Podejrzewam, że powinno być to coś dobrego, no ale zobaczymy, przekonamy się za chwilę. Płyty pięknie zapakowane. Już czuję, że same white labele. Tak wyglądają te płyty, słuchajcie. Bardziej jestem podjarany niż tymi płytami, co kupiłem, no bo kurwa, no. No jest to historia fajna jakaś tam, tak? Wow! Znam ten, znam ten label, nie, nie bardzo go lubię, <laughs> ale zobaczymy, co to będzie w ogóle. No już widzę ze Snork, ze Snork Enterprises, już widzę pierwszą epkę. Słuchajcie, jedziemy, jedziemy tak jak tutaj są też, o, są kurwa puste okładki. Jedziemy tak jak jest. Giacomo Silvestri, Magnetic Feel E P. Interesuje mnie, który to jest rok, bo on mówi, że on tego ma dużo i on to daje tam znajomym, przyjaciołom, kurwa, no i mi jedno da, nie? Nie ma, nie ma, nie ma daty wydania, jadę dalej. Kolejna epka, wow. A dziwnie oni to porobili, bo wszystkie płyty są, widzicie, patrzcie, płyta i pudełko. Czyli tak jakby przyszła promówka z labelu, jeszcze sklep dodał od siebie pudełeczko. Może tak być. Nic mi to nie mówi.
Może ktoś coś będzie wiedział na ten temat. W ogóle zobaczcie, patrzcie, jak to fajnie być znanym, kurde, D J-em winylowym. Sklep przyśle taki pakiet płyt, nie wiem ile tu będzie. Na razie mamy dwie, później wam powiem ile. Zajebista sprawa. Nie żebym zazdrościł, ale po prostu bardzo mi się podoba taka inicjatywa. W ogóle, w ogóle to jest, słuchajcie, Vinyl Community. To jest, wyobraźcie sobie teraz, że jestem producentem Melodic and Pathetic House i jestem na targach muzycznych, czyli takich jak te winylowe. Gość, jakiś kolejny producent Pathetic Melodic House mówi do mnie: ej, lcaise, słuchaj stary, mam dla ciebie zajebiste promówki. Masz tutaj pendrive'a, kurwa, dwadzieścia sześć giga, y, trzydzieści dwa giga i sobie sprawdź, bo ja tego nie chcę mi się słuchać. A ja biorę ten pendrive i o, kurwa, mam pendrive'a, y, i lecę do chaty, włączam C D J-a i, i napawam się tym wspaniałym melody, melodic house'em i tech house'em. Nie. Vinyl Community. Dobra, słuchajcie, no i jest coś w końcu, co znam. Han Solo, Han Solo, czyli Imad Joe e, na Mother Records. Chociaż label znam. Wciąż nie, nie, nie znam e, daty wydania. Nie będę teraz sprawdzał na, na Discogsie, mam tu telefon obok. Pudełko, więc nie, nie wiem, jak to działa. Że oni to po prostu tak po, po, powkładali. No chyba nie, chyba nie po to, żeby było więcej wizualnie, kurwa, w paczce, bo to już było po polsku, nie? Ale jakaś metoda musi w tym być. Proszę bardzo, to jest ta epeczka. Na Mother Records jest. Dobra. Kolejna epka. Pathway Tracks, Justin Fuck, Faithful E P. I chciałbym coś wam więcej o tym powiedzieć. Ale no, tutaj nic nie ma. No ale nic na razie nie mogę wam powiedzieć. Najbardziej mnie interesuje rok, który to jest, bo ta, ta paczka wygląda mi na taką dosyć wiekową już, szczerze mówiąc. Że mu to przysyłają z różnych sklepów i tak dalej. <clears throat> No dobra. Tu mamy Unknown Artist, label Memory Remains. Memory Remains. Unknown Artist. Wyobraźcie sobie, słuchajcie, właśnie tę sytuację. To jest właśnie piękne. Piękne to jest y, w kulturze winylowej y, właśnie takie, taki pietyzm. No mnie to bardzo urzekło już, już dawno, już prawie trzydzieści lat temu. No i tak tkwię w tym do dzisiaj. Ale z Perwuki, Black Eyes na labelu Hubble. Takie wydanko. Jedziemy. Włożę sobie tak, bo to są płyty typowo pod granie. Generalnie mam też zasadę, może nagram odcinek, jak, jak w ogóle, jak w ogóle przechowywać winyle, jak ja, jak ja to rozwiązałem. Mam swój sposób, tak jak mówiłem, labelowanie, yy, ułożenie na półce, no ale to może kiedyś nagram coś. Jedziemy dalej. Tutaj mam white label, ręcznie stemplowany.
White Box. Nic więcej z tego nie odczytałem. White Box Original. Nicolas. Nicolas Dubozin. And ktoś tam. White Box E P. Strasznie roz, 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 rozciepany jest ten napis. Jest ten, ten stempel. Kolejna sprawa. Ja widzę, słuchajcie, po tych, po tych tutaj płytach, że on, to jest chyba naprawdę jakieś starsze wszystko. Swallow Tarantism E P. Generalnie, jeżeli to jest, jeżeli to są płyty, które wychodziły w okresie, kiedy ja nie grałem imprez, czyli pomiędzy gdzieś rokiem dwa tysiące szesnastym a dziewiętnastym, miałem takie trzy lata pauzy, miałem dosyć D J-ki, nie kupowałem płyt i chciałem to zostawić. To może być, to może być z tego właśnie okresu, bo nie znam tego staffu, a generalnie jestem na bieżąco z nowymi wydaniami w miarę. To, to jeszcze by nie było takie złe, bo to by nie było takie stare. Zresztą dobra muzyka nie ma daty ważności, to jest po prostu rzecz bez, bez daty ważności. Nie liczy się, czy dobra muzyka ma rok, czy, czy dwadzieścia lat, czy pięćdziesiąt. Yy, składanka mamy tutaj Various Artists, Fresh Juice, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Wszystko jasne. Tak jak mówiłem, słuchajcie. Pomiędzy szesnastym a dziewiętnastym rokiem miałem pauzę i mamy promówki z dziewiętnastego roku, także zajebiście się cieszę. Mamy coś takiego. Boom. Yeah. Tak jak powiedziałem, jestem w miarę ze sceną na bieżąco. No wiadomo, że wszystkiego człowiek nie jest w stanie ogarnąć, szczególnie jeżeli chodzi o digitale, no ale winyle mniej więcej śledzę. I to właśnie tak mi się, <laughs> aż mi tak głupio trochę, bo gość, którego muzykę kocham, mam jego płyty, dał mi kurwa promówki, a ja teraz nie wiem, co to jest i wiesz, czuję się jak idiota, nie? Jeszcze zostało kilka płyt. E, tutaj mamy Magnetized, Magnet trzydzieści siedem, czyli to już jest trzydziesta siódma epka na tym labelu, Harry Light. E, I dwa original mixy, Isolation i Depth. Ja tak te płyty po skosie pokazuję, żeby się ten ring nie odbijał, tak? Robię wszystko, żeby polepszyć jakość. Dzisiaj w ogóle nagrywam audio tam i tutaj mam dyktafon położony. Będę się starał to zmiksować w sofcie muzycznym i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, być może gówno z tego wyjdzie, ale może będzie lepszy, lepszy, lepszy dźwięk, nie będzie pogłosu. Kolejna epka, już zostały dwie albo trzy. U N S Records zero zero jeden, Unison Dreamer. Dystrybucja Vinyl Future.
Takie coś. Zastanawia mnie fakt, dlaczego te płyty są powyciągane z pudełek. Czy ma ktoś na to jakiś, jakiś pomysł? Jeżeli tak, to piszcie w komentarzach. Ja się w ogóle zachowuję, jakbym miał tu kurwa z dziesięć tysięcy komentujących i tak dalej. No ale jeżeli ktoś tutaj, mm, wiem, że kilka osób to ogląda, a ja po prostu robię to, bo lubię. No to napiszcie, czemu tak akurat, że o, proszę, cyk i cyk. O. No dobra. Kolejny Various Artist. I tutaj mamy takich typów jak, uwaga, Alfie, Octave, M. James i Hons. I to są typy Vinyl Only Alright Reserved dwa tysiące dziewiętnasty rok. Takie coś. Fajny labelek z tej strony. Tutaj jest info label na stronie B. Widzę Smiley'a, może jest coś z Acidem związane. Chociaż Melchior to jest taki producent i D J, który gra naprawdę tripujące minimale. I nie widzę sensu wysyłać mu jakiegoś Acid House'u. Ale... No i ostatnia płyta i żeby było śmieszniej, w pudełku. Anton Kubikow. Znam tego producenta rosyjskiego. Seta Label dwa tysiące dziewiętnasty rok. I nazywa się to Silver Morning. Na jednej stronie jest Seta Bros. Tutaj, a, a tu jest Anton Kubikow. Yy, lubię Kubikowa. Lubię Kubikowa. Yy, mam nawet na Bandcampie mam pokupowanego M P trójki. Fajna, myślałem, że płyta biała, coś mi się tak prze, prze, przewidziało mi się. Policzę płyty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wow, odkładam, bo nie utrzymam więcej. Raz, dwa i trzy. Trzynaście płyt od Thomasa Melchiora, promówki sprzed dwóch lat, trzech lat, przepraszam. Dziękuję bardzo. Dziękuję za oglądanie. Słuchajcie, widzimy się w następnym odcinku. Kocham Was. Cześć. Yo.